Przygotowanie motoryczne może być właśnie takim game changerem, tak? Czyli coś, co pozwoli Wam jeszcze dołożyć właśnie tą cegiełkę do Waszych przygotowań. No zwłaszcza, że właśnie wielu zawodników jakby to neguje, nie robi tego, nie widzi w tym potrzeby, no więc to może się okazać taka cegiełka, która dorzucona przez Was do Waszych przygotowań sprawi to, że będziecie faktycznie lepsi od tego Waszego przeciwnika. Więc uważam, że no sport stoi dzisiaj na tak wysokim poziomie, że no musimy jakby spiąć wszystko w całość. Tak? Kiedyś zawodnicy nie trzymali diety, nie brali suplementacji, nie konsultowali się tak z fizjoterapeutą i tak dalej, nie trenowali motorycznie. Wiem, że to się dla niektórych może wydać trochę abstrakcyjne, no ale gdybyście przykładowo, nie wiem, drużynę piłki nożnej z lat 70. wystawili kontra jakąś tą drużynę dzisiaj nawet grającą, można powiedzieć, tam trzeciej lidze, no to mimo, że nie wiem, mistrzowie z lat 70. prawdopodobnie by przegrali z jakąś drużyną z jakiejś trzeciej ligi, tak? Ponieważ no, poziom sportowy tak mocno wzrósł,